Czekolada i chałwa i małpki, takie z pluszu brązowe dla dzieci. Oczywiście jest noc i śpią ptaki i naturalnie księżyc świeci. No i sunie kantyna na kółkach i jest wiosna z gracjami trzema i kakao i z szynką bułka, tylko właśnie, że tego nie ma. Urojona kantyna, urojona dziewczyna, jeden księżyc jest tylko realny, jeden wiatr, bo z południa upalny, jeden lok, bo zalotny ze złota i tęsknota. I trochę noc. Urojona kantyna, urojona dziewczyna, jeden księżyc jest tylko realny, jeden wiatr, bo z południa upalny, jeden lok, bo zalotny ze złota i tęsknota. I trochę noc. Jeśli nawet powiedzmy bomba i świat cały zwali się w gruzy, to drobnostka, bo wszystko od nowa będzie kwitnąć. No i ten muzyk się odnajdzie zgubiony w organach w tym ostatnim zburzonym kościele, a na drodze S osiemnaście będzie dużo, choć tak niewiele. Tylko ta piosenka o tej kantynie zaplątana w liściach jak lotnik i ten lok po tej dziewczynie taki złoty, taki zalotny. I z piosenki znów życie powstanie, jak dwa kwiaty, dwa cienie na ścianie, z kwiatów rzęsy, a potem oczy, żeby lotnik miał czym się zamroczyć, by kantyna się stała realna, a księżyc nie, a noc upalna, żeby dzieci szumiały jak trawki i zabawki śpiewały im. Urojona kantyna, urojona dziewczyna, jeden księżyc jest tylko realny, jeden wiatr, bo z południa upalny, jeden lok, bo zalotny ze złota i tęsknota. I trochę noc. Urojona kantyna, urojona dziewczyna, jeden księżyc jest tylko realny, jeden wiatr, bo z południa upalny, jeden lok, bo zalotny ze złota i tęsknota. I trochę noc.
I śnieg pada przez pomyłkę i topnieje na jezdni. I wiatr wieje przez pomyłkę. A inaczej było w przepowiedni, bo miało być słońce we dnie i lekkie mgiełki z rana. A tutaj śnieg monstrualny i pada, i pada, i... Jestem dziś tak sentymentalny, że mógłbym sprzedawać łzy.